Aha! X D!
Siema, Sysia.
Y, kancelowało mi y, animację.
<laughs>
Weź tą Sysię, że z nami gra, tak, jak taką męską.
Dzięki za followka. Ej, Sysia jest spoko, odpierdol się.
A no to ja mówię, że dać tą Sysię do gierki, że tak ten, ten dekiel... Y...
Ale Sysia chyba nie ma.
Ale co mi interesuje, że Sysia nie ma, Sysia gra z nami i tyle. Chodź, Sysia.
No i Sysia gra z nami, chuj.
Sysia, ile masz lat?
Ja nie wiem, czy mogę udostępniać takie informacje. Może by się nie, nie czuła komfortowo z tym.
No twój Sysia sam
siedemnaście.
Czekaj, bo mam teraz przegłos. Ej, bo
No jak wszedł na streama od razu, ty. Uspokój się.
X D. Mam chłopa, lol. <laughs>
Jeszcze konwerty kosy.
Chłopak X D.
O pierdole! Ale jumpscare'a mi zajebał, ciekawostkę, bąbel, boxdel. Dobra, ja idę cię podnieść.
Ale wiesz, że ja się zatrzymam w miejscu i będę debugował, nie? <laughs>
To ja z tobą. <laughs>
Weto zostaw, e! Ale tryhard, dobra, co to za jakiś...
Nie ufaj Malcowi, to jest sperma lub pierdolony. I chuj. Nie, nie, nie chcesz się poznać.
No to nie wypuści.
Nie chcesz się poznać.
Co on mówi?
<laughs> Nic nie mówię.
O, Sysia już wyszła, czy nie?
<laughs> Chyba wyszła. Może i lepiej dla niej.
Nie, o, to Sysia bana dostanie.
Nie no kurwa, zostaw ją w spokoju.
Gdzie to jest?
<laughs> Ja pierdolę. Nie, dobra.
Ej ty! Ej, bo jej dałem, ej weź to usuń, bo przez przypadek jej dałem timeouta na trzy tysiące, trzydzieści trzy tysiące sekund. Weź jej usuń to. Czekaj, Sysia.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Ale ja nie umiem, chyba nie wiem, czy ja mogę time...
Nie mogę, kurwa, wytrzymać z tym idiotą.
No nie, czekaj, ale y, ją to, ją to odbanuję, poczekaj, zaraz to zrobię, okej? Aha, bo ona ma na dziewięć godzin. Nie, spokojnie, Sysia. Cofnij wykluczenie użytkownika Sysia. Sysia, już pisz. Ok. <laughs> Przez przypadek jej dałem timeouta na trzydzieści trzy tysiące sekund.
Nie, on jeszcze gorzej, kurwa. <laughs>
A ty, a to ty mu odbanowałeś go, czy co?
To ty go odbanowałeś, kurwa, przecież.
Że ja nie mam mocy odbanowania na tym kanale. A może mam? A no faktycznie mam, dobra.
<laughs> Nie no, to zostaw, kurwa, już.
<laughs> Zaraz go znowu zbanuję, jak
<laughs> Nie no, ty, to ci zabiorę tego moderatora, ty cię poczuwasz, chłopie.
To się posuwam.
No poczuwasz się.
Przez przypadek, ale przez przypadek na dziesięć godzin dałem Sysi timeouta.
Rozumiem. <laughs> Przez przypadek na dziesięć godzin zapierdolił banicję.
Nie pociągłem.
O, kulturalnie się zżygałem, sorry. No ty, bo się stresuję, kurwa, gdzie on jest?
Smacznego. Sysia, co ty mówisz?
No bo mi się, no się zżygałem.
Arka.
To jest kulturalna w przeciwieństwie do ciebie. Ty... Sysia, co tam u ciebie w ogóle?
No.
Jak ci, się- jak, jak ci się zapowiada jeszcze reszta tego pięknego weekendu? Bo mi zajebiście.
Dobra.
Chcę się tylko...
Sysia, wiesz, że zdałem matematykę? <laughs> Wiesz, Sysia, o tym?
Sysia chyba sobie poszło, stwierdził, że to pierdoli.
Nie, nie, siedzi, siedzi, ale ja myślę, że ona...
Ją stalkujesz, kurwa?
Ja myślę, że ona się za...
Jesteś pierdolnięty. Nie widzę żadnego gena, kurwa. Bye bye, pasysia, miłej gry w Simsy.
Ej, jak się teraz dead... Czemu teraz Dead Harda nie można użyć? O co chodzi?